Dzisiaj wam nagram piosenkę Toriego Droga do miliona. To będzie przyjazna piosenka, w którym Tori pierwszy raz w życiu wbił milion. I posłuchacie za chwilę.
Pierwszy taki odcinek na moim kanale z kamerką. My właśnie w tym momencie wyrównaliśmy rekord live'a, czyli dwadzieścia jeden tysięcy osób na żywo. Dziękuję ślicznie, że jesteście, jesteście niesamowici widzowie. To chodziło, moi drodzy, taką zetę chcemy oglądać! Pięknie, Weni! Let's go! pięć subów, cztery, trzy!
Nie jest łatwo wejść na szczyt, ale łatwo z niego spaść. Milion subów, wiele lat, ciężka praca cały czas. Nowy film, nowy track, każdy widz tu czuje vibe. Nowy film, stary ja, bo nas nie pozmieniał czas. Nie jest łatwo wejść na szczyt, ale łatwo z niego spaść. Milion subów, wiele lat, ciężka praca cały czas. Nowy film, nowy track, każdy widz tu czuje vibe. Nowy film, stary ja, bo nas nie pozmieniał czas. Tyle lat tu już minęło, ale wciąż jest ten sam skład, bo po latach znowu razem, niczym Wach ten Dynamite. Z ziomkiem robię sobie nutę, by okazać wdzięczność wam. Milion subów, brakło słów, tu wystarczy tylko wow. Pierwsza nuta sześć lat temu, popatrz, jak to tu zleciało. Kanał ma już prawie dziewięć, a mi filmów ciągle mało. Więc mam kanał Tori dwa, by wam ich nie brakowało. No więc halo, wbijaj tam i oglądaj wszystkie śmiało.
Droga do miliona tu nie była wcale prosta. Dzięki wam za wszystko, staram się kontentem oddać. Ciężko jest mi to wyrazić tylko w kilku słowach. Milion już za nami, teraz do drugiego droga.
Nowy film, nowy track, każdy widz tu czuje vibe. Nowy film, stary ja, bo nas nie pozmieniał czas. Nowy film, nowy track, każdy widz tu czuje vibe. Nowy film, stary ja, bo nas nie pozmieniał czas. Nie jest łatwo wejść na szczyt, ale łatwo z niego spaść. Milion subów, wiele lat, ciężka praca cały czas. Nowy film, nowy track, każdy widz tu czuje vibe. Nowy film, stary ja, bo nas nie pozmieniał czas. Tyle lat tu już minęło, ale wciąż jest ten sam skład, bo po latach znowu razem, niczym Wach ten Dynamite. Z ziomkiem robię sobie nutę, by okazać wdzięczność wam. Milion subów, brakło słów, tu wystarczy tylko wow.
Mega ci dziękuję, zrobiliśmy to, widzowie. Naprawdę to zrobiliśmy.
No i widzowie, właśnie.
A, pedal Magda, A, pedal Magda, A, pedal Magda.
Dziękuję.
MultiQuick pięć Pro od Braun. Specjalna szatkownica sieka produkty na trzy grubości i kruszy lód.
Papa, widzowie, pa.
Blenduj zupę bez chlapania.